Moje drogie dziecko, czy czujesz, że coś cię przygniata, jakby niewidzialny ciężar spoczywał na twoich ramionach? Może to wstyd, który budzi się w nocy, gdy wspominasz swoje błędy. Może żal za słowa, których nie możesz cofnąć, albo smutek, że znów zawiodłaś siebie, innych, Boga. Czy czujesz czasem, że twoje serce jest jak zamknięta księga, pełna tajemnic, których boisz się otworzyć? Zostań ze mną, moje dziecko. Chcę cię poprowadzić przez modlitwę, która zdejmie ten ciężar, modlitwę o przebaczenie, pokój i wolność. To nie będzie trudne, ale wymaga odrobiny odwagi. Moje drogie dziecko, widzę cię, widzę, jak czasem chodzisz zgarbiona, jakbyś dźwigała coś, czego nikt inny nie dostrzega. Może to grzech sprzed lat, coś, co wydawało się drobiazgiem, ale teraz wraca w twoich myślach jak echo, którego nie możesz uciszyć. Może to coś świeżego, złość, która wybuchła wczoraj, kłamstwo, które miałaś chronić twoją dumę, a teraz pali cię od środka, albo chwila słabości, której się wstydzisz. Może to nawet drobne, codzienne upadki, niecierpliwość wobec dzieci, plotka, którą rzuciłaś w rozmowie, zaniedbanie modlitwy, bo nie było czasu. Wiem, jak to jest. Czujesz się, jakbyś była oddzielona od czegoś dobrego, od światła, od Boga. Czasem patrzysz w niebo i pytasz, czy Bóg jeszcze mnie słucha? Czy po tym wszystkim, co zrobiłam, mogę wrócić do Niego z podniesionym czołem? Albo budzisz się rano i czujesz, że twoje serce jest jak splątana nić, pełna żalu, winy, niepokoju. Może myślisz, jestem za słaba, za bardzo się pogubiłam, moje grzechy są jak plamy, których nie da się zmyć. Ale posłuchaj mnie teraz, moje dziecko, nie ma takiej ciemności, której Bóg nie może rozświetlić. Nie ma grzechu, którego On nie może odpuścić. Jego miłość do ciebie jest jak rzeka. Płynie nieustannie, gotowa zmyć wszystko, co cię obciąża, wszystko, co trzyma cię w cieniu. On zna twoje serce, zna każdy twój ból, każdy wstyd, każde gdybym tylko mogła to cofnąć. I nie odwraca się od ciebie. On czeka, jak matka czeka na dziecko, które zgubiło drogę do domu, z otwartymi ramionami, gotowy przyjąć cię z powrotem, bez pytań, bez osądu. Jego miłosierdzie jest jak ciepły wiatr, który rozgania chmury. Nie musisz na nie zasłużyć, ono już na ciebie czeka.
Zacznijmy od tego, co nosisz w sobie, moje dziecko. Spójrz na ten ciężar. Może to grzech, który popełniłaś w złości, jak krzyk na kogoś bliskiego, słowa, które raniły jak noże, a teraz chciałabyś je cofnąć. Może to kłamstwo. Powiedziałaś je, by się chronić, ale teraz widzisz, jak niszczy zaufanie. Może to coś cichszego, zazdrość, która zatruwa twoje myśli, gdy patrzysz na sukces innych, albo lenistwo, które sprawiło, że odkładałaś dobro, które mogłaś uczynić. A może grzechy, o których boisz się mówić, chwile słabości, gdy wybrałaś siebie ponad innych, albo coś, co chowasz głęboko, bo wstyd paraliżuje cię na samą myśl o tym. To jak kamienie w twoim sercu, z każdym dniem coraz cięższe, oddzielające cię od Boga, od pokoju, od siebie samej. Myślisz czasem, czy On w ogóle chce mnie znać? Czy nie odeszłam za daleko? Ale zatrzymaj się tu na chwilę i posłuchaj. Bóg nie patrzy na ciebie z daleka. On jest blisko, bliżej niż twój oddech. On pragnie twojej bliskości bardziej niż ty pragniesz Jego. Wyobraź sobie ojca, który wygląda przez okno, czekając, aż jego dziecko wróci do domu. To Bóg, który czeka na ciebie. On nie liczy twoich grzechów, nie trzyma listy twoich upadków. On widzi twoje serce i chce je uzdrowić. Grzech buduje mur, ale Bóg chce go zburzyć, bo Jego największym pragnieniem jest, abyś znów poczula się kochana, wolna, bezpieczna w Jego ramionach. Jak to zrobić? Zróbmy to razem, powoli, bez pośpiechu. Znajdź w sobie ciche miejsce. Nie musisz być w kościele, wystarczy twoje serce. Zamknij oczy, jeśli ci to pomaga, i weź głęboki oddech, wdech przez nos, powoli, i wydech ustami, jeszcze wolniej. Poczuj, jak twoje ramiona się rozluźniają. Teraz pomyśl o tym, co cię dręczy. Nazwij to po imieniu. Może to gniew, który wybucha bez powodu. Może egoizm, który stawia ciebie ponad innych. Może zaniedbanie, kogoś, kogo mogłaś wesprzeć, ale wybrałaś wygodę. Powiedz w myślach, spokojnie. Panie, wyznaję, że tu powiedz, co to jest. Przepraszam Cię za to. Nie spiesz się. Niech te słowa wybrzmią, jakbyś kładła je przed Nim jak dar. A teraz wyobraź sobie, że stoisz przed murem, to mur Twoich grzechów. Z każdym wyznaniem, z każdym przepraszam, cegła wypada, a przez szczeliny wpada światło, ciepłe, jasne, pełne miłości. Powiedz jeszcze raz. Panie, oddaję Ci to. Proszę o Twoje przebaczenie. Poczuj, jak ciężar maleje, jakby kamienie spadały z Twoich ramion na ziemię. Bóg je zabiera. Nie musisz ich już dźwigać.
Zostań w tej chwili tak długo, jak potrzebujesz. To pierwszy krok do wolności. Wiem, moje dziecko, że czasem wina nie odchodzi tak łatwo. Wyznajesz grzech, prosisz o przebaczenie, a mimo to w głowie krążą myśli. Czy Bóg na pewno mi przebaczył? Czy nie jestem zbyt słaba, by na to zasłużyć? Może wracasz do tych samych wspomnień, chwili, gdy zawiodłaś przyjaciółkę, dnia, gdy wybrałaś łatwą drogę zamiast dobrej, albo momentu, gdy twoje serce było zimne, choć mogło być pełne ciepła. To jak cień, który zostaje, nawet gdy słońce świeci wysoko, cień winy, który szepcze, nie jesteś dość dobra. Ale zatrzymaj się tu ze mną i posłuchaj prawdy. Bóg nie tylko przebacza, On zapomina. Jego miłosierdzie jest jak deszcz, który zmywa kurz z liści, jak morze, które pochłania wszystko, co w nie wrzucisz. On nie trzyma twoich grzechów w pamięci. On je wymazuje, jakby nigdy ich nie było. Psalm mówi, że odsuwa je od ciebie jak wschód od zachodu, tak daleko, że nie możesz ich już zobaczyć. On nie chce, abyś żyła w kajdanach winy. On chce, abyś stanęła w Jego świetle, wolna, czysta, kochana. Nie definiują cię twoje upadki, tylko Jego miłość do ciebie. Jak to przyjąć? Weźmy to krok po kroku. Usiądź wygodnie, jeśli możesz, oprzyj plecy, rozluźnij dłonie. Weź głęboki oddech, wdech i wydech powoli, jakbyś wypuszczała z siebie napięcie. Wyobraź sobie, że stoisz nad brzegiem oceanu. Widzisz fale, spokojne, rytmiczne, niekończące się. Każda fala to Boże miłosierdzie, które zmywa twoje grzechy, kłamstwo, złość, strach, wstyd. Zobacz, jak woda zabiera je daleko, aż znikają w głębinie. Powiedz w myślach: Panie, wierzę, że mi przebaczasz. Przyjmuję Twoją miłość. Powtórz to jeszcze raz, z ufnością. Panie, wierzę, że jestem wolna. Poczuj, jak ciepło rozlewa się po Twoim sercu. To Jego łaska, która wypełnia puste miejsca. Jeśli cień winy wróci, nie bój się. Powiedz te słowa jeszcze raz, jak tarczę. Panie, Ty zapominasz, więc ja też mogę puścić. Zostań w tej wizualizacji chwilę dłużej. Słuchaj fal, czuj wiatr na twarzy. Wiedz, że Bóg patrzy na ciebie z uśmiechem, bo widzi swoje dziecko, czyste i kochane. Wiem, jak to jest. Widzisz swoje słabości i boisz się, że one cię pokonają. Może to gniew, który wybucha, gdy jesteś zmęczona. Może pokusa, by odłożyć modlitwę na jutro, a jutro na nigdy. Może myśl, nie dam rady być lepsza, to silniejsze ode mnie.
Strach przed upadkiem jest jak chmura, która zasłania słońce. Chcesz wolności, ale boisz się, że znów ją stracisz. Ale posłuchaj mnie teraz. Bóg nie zostawia cię samej. On nie tylko przebacza. On daje ci siłę, by iść naprzód. On jest jak skała pod twoimi stopami, jak latarnia w ciemności, jak dłoń, która cię podnosi, gdy się potkniesz. On nie oczekuje, że będziesz doskonała. On chce, abyś zaufała Jego łasce, która cię umacnia dzień po dniu. Jego miłość to nie tylko przebaczenie. To moc, która pomaga ci wybierać dobro, nawet gdy to trudne. On jest z tobą w każdej chwili, w twoich myślach, w twoich wyborach, w twoim sercu. Jak to przeżyć? Zróbmy to razem. Wyprostuj się. Poczuj, jak twoje ciało nabiera siły. Otwórz dłonie, jakbyś przyjmowała dar. Wyobraź sobie, że stoisz na wysokiej skale. Wokół ciebie wieje wiatr, ale ty jesteś stabilna, bo on cię trzyma. Nad tobą świeci słońce, to Boża łaska, która cię otula. Powiedz: Panie, daj mi siłę, abym żyła w Twojej miłości. Powtórz to z wiarą. Panie, prowadź mnie swoją łaską. A teraz dodaj coś swojego, coś, z czym walczysz. Pomóż mi być cierpliwą, gdy czuję złość. Pomóż mi być wytrwałą, gdy chcę się poddać. Pomóż mi kochać, gdy czuję egoizm. Powiedz to wolno, jakbyś budowała most między sobą a Nim. Zostań w tej chwili. Poczuj, jak Jego siła przepływa przez ciebie, jak światło, które rozprasza strach. A jeśli upadniesz, nie lękaj się. On będzie tam, by cię podnieść, bo Jego miłosierdzie nigdy się nie kończy. Wróć do tej modlitwy, gdy poczujesz, że ciężar znów rośnie. Usiądź z nią, pomódl się nią, pozwól jej być Twoim schronieniem. Może dziś, zanim położysz się spać, weź kartkę i zapisz te grzechy, które oddałaś Bogu, a potem spal ją, wyrzuć, zgnieć. To znak, że On je zabrał na zawsze. Albo zamknij oczy i wyobraź sobie, jak stoisz w Jego ramionach, bezpieczna, kochana.